Cześć, witam was wszystkich. Teraz robię nową serię o Minecrafcie. Takie przypomnienie będzie. Dla tych, co nie są na streamach, bo robię zawsze wcześnie rano, a aby chciały sobie na przykład zobaczyć, co się działo w Minecrafcie tutaj u mnie, to mogą sobie zawsze wpaść. Tutaj trochę zrobiłem już, Boże, dawaj to, wykopałem trochę tego dołu i zacząłem budować podłogę. Bo dom będzie z bruku. Tak. Tutaj na takiej wyspie zrobiłem. I jeszcze zrobiłem tam stołniarkę taką. Sobie kopię tam tego. No wiecie. Kopię sobie. No. Zrobiłem sobie stołniarkę i kopię sobie normalnie. O, jeszcze węgiel może wydobędę. No i to na razie takie informacje, które zostały ten. Boże, jak ja w ogóle się wysłowiam. No i na razie tyle wam mogę powiedzieć, no. To mi się udało zrobić razem tutaj z widzami. Tyle, którzy są na streamach. I no. Dla tych, którzy są nowi, zrobię oczywiście jak typowy YouTuber, wiecie, YouTuber. Daj suba, bo będę płakał. Daj suba, bo będę płakał. I zostaw lajka w górę dla zasięgu. Dla zasięgu. Pomagamy dzieciom, hashtag cnota. XD, o Boże, jestem głupi. Tutaj sobie tak kopiemy. No, XD, nie wiem. Pojebane. Kurde, tłumaczę, jak działa stołniarka. No, i teraz czat. Żegnam się z wami. Do usłyszenia. Cześć.